Witajcie! W dniu dzisiejszym bierzemy na tapetę kolejny kosmetyk z naszego sklepu internetowego Saravre. Kosmetyk oczywiście z dodatkiem kolagenu, a jest to serum pod oczy właśnie z kolagenem. Takie maleńkie coś, co zdziała cuda. Jakiś czas temu miałam bardzo duży problem z sińcami pod oczami, no można tak to powiedzieć. Moja skóra była bardzo mocno zaciemniona, pojawiały mi się również obrzęki. Czasami zdarzało się, że po nocy właśnie ta skóra była delikatnie opuchnięta, a w ciągu dnia, rano jeszcze było ok, ale na przykład w ciągu dnia właśnie pojawiały się takie nieprzyjemne, brzydkie siniaki pod oczami. Próbowałam to tuszować wszelkiego rodzaju korektorami, no i rzeczywiście korektor to zatuszował, ale w momencie, kiedy nie robiłam makijażu, nie mogłam wręcz na siebie patrzeć. I postanowiłam wypróbować systematycznie stosować właśnie to serum pod oczy i przerosło to moje najśmielsze oczekiwania, bo efekty były bardzo szybkie. Już po 15 dniach widziałam ogromną różnicę właśnie przy stosowaniu tego preparatu. Dlaczego? Dlatego, że jest on bardzo cenny, ma wiele cennych składników w swoim właśnie składzie. Między innymi za rozjaśnienie i zlikwidowanie obrzęków pod oczami jest odpowiedzialny taki składnik jak Eyeseryl. To on właśnie wygładza i rozjaśnia naszą skórę pod oczami. Kolejnym takim cennym składnikiem jest oczywiście kolagen, który odbudowuje i regeneruje naszą skórę. Pamiętajmy, że jest to aktywnie biologiczne białko, które przenika do naszych komórek, które odpowiedzialne są za produkcję kolagenu i elastyny i tam pobudza je do walki z naszymi zmarszczkami. Kolejny składnik to jest Moist 2004. Ten składnik oczywiście, jak sama nazwa wskazuje, dba o nawilżenie naszej skóry i o to, żeby ten stan nawilżenia utrzymywał się bardzo długo, nawet właśnie do 24 godzin. Kolejnym składnikiem jest wyciąg z aloesu. Jest to składnik, w ogóle aloes ma bardzo cenne właściwości. Wyciąg z aloesu bardzo dużo ma w swoim składzie witamin i aminokwasów oraz kwas foliowy, wapń, sód, fosfor. Wszystkie te składniki oczywiście też odpowiadają za odpowiednią kondycję naszej skóry. Witamina E to bardzo silny przeciwutleniacz, który dba też o walkę z wolnymi rodnikami w naszej skórze, a wiemy, że wolne rodniki to jest Coś, czego no, nasza skóra i w ogóle nasz organizm nie lubi, bo przez wolne rodniki też szybciej się po prostu starzejemy. Olej z ogórecznika z kolei jest to bardzo cenny składnik w wielu kosmetykach, natomiast nie we wszystkich występuje. Bardzo mało na rynku jest kosmetyków w ogóle z olejem z ogórecznika, a olej z ogórecznika z kolei zadba o odpowiedni stan naszego płaszczu hydrolipidowego na skórze, a ten płaszcz hydrolipidowy skóry jest z kolei bardzo ważny, aby wszelkiego rodzaju drobnoustroje, bakterie czy wirusy nie przedostawały się do wewnątrz naszej skóry, natomiast od środka, żeby woda po prostu z niej nie uciekała. Wiadomo, jeżeli skóra będzie dobrze nawilżona, ona będzie automatycznie dużo lepiej wyglądała. Więc kochani, zadbajmy o naszą skórę właśnie pod oczami, bo ona nam się odwdzięczy. Ja dodatkowo jestem osobą też bardzo pogodną, która się dużo uśmiecha i te zmarszczki pod oczami no, mogą się pogłębiać. Jednak mając taki specyfik w swojej właśnie kolekcji tutaj do codziennej pielęgnacji, wiem, że mi to nie grozi. Gorąco polecam, ja jestem zachwycona efektami. Polecam też ten produkt swoim klientkom, które właśnie mają problemy ze skórą pod oczami. Zawalczy i ze zmarszczkami, i z odpowiednim nawilżeniem, i z cieniami, i z obrzękami. Także uważam, że musisz go mieć. Cześć!